Jesteś po czterdziestce, dbasz o siebie, próbujesz różnych diet i ćwiczeń, ale ta uporczywa oponka na brzuchu wciąż nie znika. Wiem dokładnie, jak to jest. Sama przez to przechodziłam. Każdy kilogram, który wcześniej schodził bez problemu, po czterdziestce staje się po prostu trudniejszy do zrzucenia. To zmiany hormonalne, spowolniony metabolizm, mniejsza ilość energii. Wszystko to razem sprawia, że klasyczne podejścia po prostu przestają działać. Przestają działać diety, przestają działać ćwiczenia, które do tej pory sobie służyły. A ja przez lata z kolei testowałam na sobie różne metody. Diety cud, wyczerpujące treningi, godziny spędzone na siłowni, ale większość z tych rozwiązań nie była i nie jest stworzona dla kobiet takich jak my, po czterdziestce, kiedy nasz organizm potrzebuje zupełnie innego podejścia. Dlatego też stworzyłam kurs Brzuch bez oponki czterdzieści plus, który jest wynikiem moich wieloletnich poszukiwań, badań i pracy nad własnym ciałem. Opracowałam prosty, ale niezwykle skuteczny plan, który uwzględnia potrzeby kobiet po czterdziestce. Dlaczego mój kurs działa? Bo nie chodzi tylko o jedzenie i ćwiczenia. To metoda, która skupia się na pięciu kluczowych filarach. Odpowiednim odżywianiu z naciskiem na białko, ćwiczeniach siłowych dopasowanych do potrzeb kobiecego właśnie ciała i to w tym wieku, dbania o sen, redukcji stresu i optymalizacji codziennych nawyków, które właśnie przywrócą Twój metabolizm na właściwe tory. Nie musisz poświęcać godzin na siłowni ani stosować wyczerpujących diet. Wystarczy zaledwie na start dwadzieścia minut dziennie i moje sprawdzone kroki, aby zacząć widzieć efekty i to już po kilku tygodniach. Ten kurs jest właśnie idealny dla kobiet takich jak Ty, po czterdziestce, które chcą wreszcie pozbyć się oponki i poczuć się świetnie w swoim ciele. Chcesz zobaczyć, jak proste mogą być zmiany, które przyniosą Ci wymarzony płaski brzuch, no i więcej energii? No to co? Dołącz do mnie i innych kobiet, które już osiągnęły swoje cele z tym kursem i z moją sprawdzoną strategią. Zainwestuj w siebie, kliknij poniżej i zacznij swoją transformację. Nie będziesz żałowała.